Może masz w głowie myśli bardziej szalone niż ja. Może masz skrzydła, których by tobie pozazdrościł ptak. Może masz serce całe ze szlachetnego szkła. Może masz kogoś, a może właśnie kogoś ci brak. Nie płacz, nie płacz, o nie!
Panowie, nie boicie się takiej sytuacji?
Nie.
Nie boicie się?
Nie.
Bo na drugą płytę, na nagranie drugiej płyty mieliście bardzo dużo czasu, ta płyta dojrzewała, była szlifowana, natomiast ten album trzeci musicie nagrać jakby prosto z trasy. Ciągle koncerty, ciągłe występy, nie było miejsca jakby na próby. Czy mylę się, czy nie, Piotrek?
Ja? Wydaje mi się, że się mylisz. To znaczy y, trasy oczywiście, koncerty oczywiście, ale zawsze znajdzie się chwilę na y, skomponowanie utworów y, i to nawet większej ilości niż rzeczywiście na płytę powinno się znaleźć, żeby wybrać to najlepsze i zdążyliśmy. I w zasadzie już przed nagraniem płyty mieliśmy gotowy materiał na całą płytę.
Wielu dziennikarzy mówi, jakby budując takie prawidła rock'n'rollowe, że trzecia płyta naprawdę nadaje status grupie. Czy możemy spodziewać się muzyki ostrzejszej, ambitniejszej, mocniejszej, bardziej przebojowej? Jak to będzie wyglądało?
W naszym mniemaniu ta płyta jest lepsza na pewno.
To znaczy może jeszcze inaczej. My jesteśmy już Irą po dwóch latach od tamtej płyty i myślę, że to będzie słychać, że to jest dwa lata jakichś doświadczeń, przemyśleń. Z, z brzmienia jesteśmy bardzo zadowoleni. Tu kolejny raz zasługa Leszka Kamińskiego.
Pozdrawiamy Leszka.
Troszkę tak jest. I wiesz, no wydaje mi się, że to już jest dojrzalszy zespół, dojrzalsze teksty, aczkolwiek ciągle ten sam zespół.
Istnieje olbrzymia presja, presja waszego sukcesu, presja popularności. Czy zdołacie y, przeskoczyć nad poprzeczką, którą postawiliście sobie płytą drugą, płytą Mój Dom?
Słuchaj, wiesz, my się zastanawiamy, czy my następną, czyli czwartą, przeskoczymy trzecią. Rozumiesz? A
Mhm.
Hmm.
y, na pewno tak. To jest, ewolucja jest normalna, wiesz, w ludzkości, nie?
Hmm. Samemu nie możemy oceniać, czy, to, czy płyta jest lepsza. Wiesz, nam się ona bardziej podoba. My jesteśmy zadowoleni, powiedzmy, w jakimś dużym stopniu, ale czy ona w odbiorze słuchaczy będzie lepsza, to już oni zadecydują.
Mhm. I R A to doskonała rockowa muzyka, ale to także bardzo ważne teksty. Arturze, czy te teksty na płycie trzeciej będą równie ważne i równie bezpośrednio osobiste jak na płycie drugiej? Z tym pytaniem zwracam się do Artura Gadowskiego.
Podchwytliwie.
Kubo.
<laughs>
Te teksty, no nie wiem, wiesz, wydaje mi się, że, że będą ważne. Czy to są takie istotne teksty? Nie wiem, nie, nie, nie wydaje mi się.
Ale czy one będą osobiste, bo ten walor jest bardzo podkreślany.
Będą osobiste, nie, oczywiście. Wiesz, my dbamy o to, żeby, żeby nasze teksty były <laughs> o rzeczach, o rzeczach, które nas interesują, które nas dotyczą bezpośrednio. I jak, o, o sprawach, które, które widzimy, których dotykamy po prostu na co dzień. I takie są, takie są piosenki.
Mówisz, że wszystko straciłeś, życie znowu dało ci w kość. Pusta kieszeń i puste łóżko, sam już nie wiesz, dokąd pójść. Nie przejmuj się, powiedz, że to zły sen. Nie zachowuj się tak, jakby palił się świat. Dobrze mnie znasz, musisz zaufać mi. Pakuj rzeczy i chodź, wyjeżdżamy dziś. Mówisz, że ona odeszła z jakimś gościem, co ma gruby szmak. Teraz na ulicy, gdy ją widzisz, nie poznaję cię. Nie przejmuj się, powiedz, że to zły sen. Nie zachowuj się tak, jakby palił się świat. Dobrze mnie znasz, musisz zaufać mi. Pakuj rzeczy i chodź, wyjeżdżamy dziś do Kalifornii. Ruszaj w drogę, nie zatrzymuj się. Do Kalifornii. Jeśli zechcesz, mogę zabrać cię.